Cześć! Dzisiaj kolejny ze wstępów do tegorocznej fabuły Silberberg Dziedzictwo. Dzisiaj będzie o jednej z największych chyba grup tej fabuły, czyli o łowcach potworów. Profesja absolutnie ulubiona przez naszych graczy, chyba najbardziej popularna w ostatnich latach. Oczywiście nie mam pojęcia dlaczego i na pewno nie ma z tym nic wspólnego sukces pewnej gry komputerowej. Zapraszam na kilka słów od opiekuna i prowadzącego tę grupę, naszego Gorwenala, czyli Filipa Gembusa. Zapraszam.
Cześć, jestem Gorwenal i będę wam mówił, dlaczego chcecie zostać łowcą potworów. No ale po kolei. W tym roku kolejny Silber i głównym wątkiem, główną osią fabuły jest wyprawa archeologiczno-odkrywcza na wschód za góry Larion, spowodowana pewną rewolucją w świecie nauki. Wyprawę organizuje Kompania Nowej Magii i chcą, żeby ta wyprawa poszła jak najlepiej, chcą być przygotowani na wszystko. I tutaj wchodzi nasza grupa, której będę opiekunem, to znaczy łowcy potworów z Akademii Jastrzębieckiej w Terali i z kawerny w Wergundii. Najlepsi specjaliści najęci za bardzo ciężkie sakiewki bezantów po to, żeby utrzymać tą ekspedycję no, w pewnym rodzaju bezpieczeństwie. Bo wiadomo, że żyjemy w takim świecie, że gdziekolwiek by się nie poszło i na jakimkolwiek odludziu by się nie było, nie ma takiego miejsca, gdzie nie rzucisz kamieniem w krzaki i nie masz prawdopodobieństwa około czterdzieści procent na trafienie tam jakiegoś potwora. Na co się przygotowywać w takiej grupie? Będzie trochę na pewno tropienia potworów po krzakach, będzie trochę walki z tymi potworami. No to jest mniej typowe niż typowa walka z B N-em po prostu uzbrojonym w miecz. Być może trochę klimatu horroru na jakichś nocnych akcjach podczas podkradania się do potworów, podczas też walki z nimi. No i eksploracja. Mam nadzieję, że sporo eksploracji, która się dobrze uda.
Kogo szukamy? Szukamy łowców potworów dedykowanych dla zarówno eksterminacji stworzeń magicznych, jak i dla badania ich. Szukamy zaplecza, medyków, alchemików, którzy będą tą, ten mały oddzialik trzymać na nogach i w jednym kawałku przez jak najdłuższy czas. No i w zasadzie każdego specjalisty, który się poza tym dołączy. Bo wiadomo, że mimo, że to jest nazywane łowcą potworów, to mimo wszystko do radzenia sobie z potworami wiele różnych dyscyplin jest przydatnych. Jeżeli myślicie o dołączeniu się do grupy, e, ankiety są już od jakiegoś czasu dostępne. Doradzam jeszcze sprawdzić. W tym roku do ankiet została dodana nowa funkcja, tudzież nowy parametr funkcji w grupie dla danej postaci. Funkcja typu lider, dyplomata, zaplecze, ochrona zbrojna, która dla wakatu opisuje mniej więcej, czym ta postać będzie się zajmowała i do jakich wątków będzie skierowana. Wiadomo, nie tylko wątków w swojej grupie, ale na przykład, ponieważ to wyprawa organizowana przez kompanię, no to prawdopodobnie, powiedzmy, ochrona zbrojna ze wszystkich grup będzie współpracować ze sobą w zapewnieniu ochrony i bezpieczeństwa dla podróżujących, dla tych specjalistów, których będą eskortować. Jak jesteśmy przy postaciach, to może narodowości postaci zapraszamy do grupy wszystkich Wergundów, Terali, Fiordyjczyków, Ofirczyków, może Kuła też są mile widziani ze strony Akademii Jastrzębieckiej. Na pewno był jakiś łowca potworów z Talsoi, z kawerny, z wergundzkiej organizacji. Także naprawdę e, dużo narodowości tam się może znaleźć. Myślę, że dla Styryjczyków też byłoby miejsce. E, bardziej niż narodowość, e, taką, e, takim wyborem znaczącym będzie szkoła, z której się wywodzicie. To są takie dwie, można powiedzieć, lekko konkurencyjne organizacje. Kawerna Wergundzka, także dla Sojuszu Północy.
I Akademia Jastrzębiecka Teralska, więc to dla państw tak zwanego Paktu Wedry. Jeżeli nie wiecie, co to są za organizacje, sojusze takie polityczno-militarne, to zapraszam na stronę Silberberg do przeczytania na temat świata gry. Całkiem ciekawa lektura. Co do inspiracji do postaci, no bo przecież niektórzy z Was mogą sobie myśleć, nie, nie, nie będę jechał łowcą potworów, przecież nie wiem, jak się poluje na potwory, e, nie mam pomysłu na taką postać. Nie musicie dużo szukać. Mamy serię książek i gier Wiedźmin, która jest najbardziej oczywistą e, inspiracją, ale proszę, bez dziesięciu Geraltów w grupie i nie farbujcie włosów na biało, jeżeli możecie. Poza tym mamy postać Van Helsinga, takiego łowcy wampirów, też widocznego w komiksach, w filmach. No i jeżeli ktoś jeszcze chce przed obozami sobie się jakoś zainspirować, polecam Castlevanię Netflixową, gdzie też jest postać łowcy potworów dość, można by powiedzieć, nawet ciekawego. Inspiracji jest sporo, przeszukanie internetu naprawdę dużo daje, więc tutaj pomysły na postać będą na pewno łatwe do znalezienia. No i to chyba wszystko. Ja z mojej strony mogę powiedzieć, że będę się starał zapewnić grupie jakiś przyzwoity klimat tego, tej wyprawy i polowania na potwory i eksploracji nowego świata. I myślę, że możemy szykować srebrne miecze i widzimy się w tym roku latem na Silberze. Cześć!